No i siema, witam was w bardzo ważnym odcinku z cotygodniowych nowości. Bardzo ważnym, ponieważ dzisiaj nie tylko zobaczycie cztery nowe posty, które S C S opublikowało, które dotyczą już tego, co jest w grze albo co niedługo będzie, ale też ostatnio odbył się live, na którym S C S powiedziało, co w przyszłości zostanie dodane do gry. Także bez przedłużania przypominam o łapeczce w górę oraz o subiku. Zapraszam was też na naszego Discorda, TikToka oraz na mój drugi kanał. Linki są w opisie. No i dobra, zanim przejdziemy do takich typowych cotygodniowych nowości, to jeszcze nie zmieniamy kadru. Na chwilę wam powiem o sześciu rzeczach, o których S C S wspomniało na tym live'ie. Pierwszą rzeczą jest to, że zakontraktowali nowe pojazdy. O co tutaj chodzi? No ostatnio odbył się ten event I A A w Hanowerze, z tego co pamiętam. To jest taki event, na którym przedstawione są nowe, nowe rzeczy, które zostały wprowadzone na rynek. No takie targi, no, targi y, technologiczne, coś takiego. No i w każdym razie powiedzieli tutaj o tym, że zakontraktowali nowy pojazd albo nowe pojazdy, tutaj nie jest za bardzo to sprecyzowane, które zostaną dodane do gry. I zobaczcie, chwilowo jest zapowiedziany nowy MAN, że na tysiaka będzie dodany do gry, ale oprócz tego w ostatnich dwóch, trzech latach wyszły cztery ciężarówki. Pierwszą jest Iveco S-Way, drugim jest Volvo, ale już nie pamiętam, jak się tam nazywa. D A F oczywiście dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli X G chyba, czy coś takiego, oraz Mercedes M P pięć. No i chwilowo z tych mamy dostępnego tylko D A F-a, czyli jeszcze Mercedes, Volvo i Iveco nie zostały dodane do gry, w sensie inaczej, nie zostały zapowiedziane, że będą. No i tutaj powiedzieli o tym, że zakontraktowali nowe umowy na nowe pojazdy. I teraz tak, no właśnie nie wiadomo, który to będzie z tych trzech, czy to będzie jeden z tych pojazdów, czy to będą dwa, czy to będą trzy pojazdy. Tutaj nie powiedzieli i też niestety nie sprecyzowali, bo powiedzieli coming year, coming years, czyli w nadchodzących, w nadchodzącym roku, w nadchodzących latach. Więc też nie wiadomo, ile zostanie w następnym roku dodanych tutaj pojazdów. D A F został wprowadzony jakiś rok temu, coś takiego. Już nie pamiętam dokładnie kiedy. Też od jakiegoś pół roku może, może paru miesięcy wiemy o tym, że robią nowego mana, które są już normalnie zdjęcia. Pokazywałem kilka odcinków temu z cotygodniowych nowości. No ale na razie też z tym nowym manem nie ma napisane, kiedy on wyjdzie. W sensie z tego co pamiętam jest napisane, że na pewno nie w tym roku, więc dziewięćdziesiąt dziewięć procent szansy, że będzie do-, dodany w następnym roku. Czyli co najmniej jedna nowa ciężarówka. No ale możliwe, że jeszcze drugą i się uda zrobić, czy tutaj będzie Iveco, czy Mercedes, czy Volvo, na razie nie wiadomo. Czyli na pewno zakontraktowane nowe umowy na ciężarówkę lub ciężarówki. Kolejną rzeczą jest, może tutaj to nie jest jakoś mega ważne, ale wspomnę, World of Trucks. Będą bardzo chcieli rozwijać tą platform-, platformę, żeby przerodzić to w takie M M O, czyli Massive Multiplayer Online, czyli No, chyba wiecie, o co, co, co to znaczy. I o co tutaj chodzi? Oprócz tego, że to będzie jakieś tam bardzo rozbudowane, bla bla bla, bardzo ważną informacją, o której powiedzieli, że będzie można tworzyć e, firmy na wzór tych realnych. Czyli tutaj chodzi o to, że będzie można tworzyć po prostu V S-ki, już nie tak oddzielnie poza grą, tylko normalnie gra będzie umożliwiała, w sensie ten World of Trucks będzie umożliwiał to, żeby można było dodać firmy, wirtualne spedycje. Też nie powiedzieli o tym dużo, po prostu powiedzieli, że myślą, że robią to, zaczynają to robić, ale to trochę czasu zajmie. Kolejną rzeczą są konsole. Tutaj akurat z konsolami jest tak, że nie wiem, nie wiem, czy to was interesuje, więc tak na szybko wspomnę, że jest problem z update'ami. Po prostu jak wypuszczą coś, jakąś grę, no to będzie później problem, żeby zupdate'ować tą grę, w sensie dodawać tam nowe rzeczy. Czyli na przykład, na przykład kiedyś nie było rozsuwanych okien w E T S-ie, a teraz są. No i coś takiego będzie trudno dodać na konsolę. Kolejną rzecz, silnik gry ma ponad dwadzieścia lat, no i próbują go ulepszyć. No tutaj tyle chyba informacji wystarczy. Kolejną rzeczą jest więcej rodzaju trafiku. Rodzajów trafiku, tak dokładnie. I wspomnieli o autobusach, czyli chcą tutaj dodać więcej rodzaju pojazdów, które jeżdżą w trafiku. Między innymi będą to autobusy, w sensie bardziej autokary, bo to coach powiedzieli, więc autokary. No ale też tutaj za dużo nic nie wspomnieli, powiedzieli, że bardzo dużo czasu kosztuje dodanie takiego jednego pojazdu do gry, ponieważ kiedyś trochę gorzej gra wyglądała, teraz już dużo lepiej. Tutaj tak dodam, że nie wiem, czy pamiętacie, ale rok albo dwa lata temu dodali bardzo taki mocny update dotyczący cieni. I teraz, żeby te cienie wprowadzić do gry, każdy budynek, każdy pojazd trzeba było przystosować, żeby on dobry cień jakby dawał, więc tutaj jest bardzo dużo czasu trzeba poświęcić, żeby dodać nowy pojazd. No myślę, że rozumiecie. Ale słuchajcie, jeszcze powiedzieli takie zdanie, bardzo ważne, już tutaj czytam. I to też było przy trafiku. Improve the worlds as they are, that we may cover new regions or continents eventually. No, coś takiego. Czyli tutaj jest napisane, że ulepszać świat takim, jakim on jest oraz abyśmy mogli w końcu jakby przykryć, jakby objąć nowe regiony i kontynenty. Nie wiem, czy rozumiecie tutaj, w sensie, no nie jest to tak dobrze sprecyzowane zdanie, ponieważ mówię, to jest wyjęte z kontekstu, bo tam in, o, to, o czym mówili, to nie jest jakoś bardzo ważne, ale wspomnieli nowe regiony oraz kontynenty. Czyli bardzo możliwe, że stanie się to, co mówiłem wam dwa lata temu na odcinku, czyli że nie będzie Euro Truck Simulator, tylko World Truck Simulator. Czyli że zostaną dodane nowe tutaj kontynenty. Bardzo możliwe, że zostanie po prostu Azja dodana, w sensie tutaj Rosja, może Afryka, no bo to są tereny, które bardzo pograniczą z tym, co już jest dodane do gry. No, dobra, już osiem minut ponad nagrywania, pewnie z tego będzie około sześć minut macie odcinek, ale już przechodzimy do takich właściwych e, nowości z tutaj e, S C S-u, które opublikowali. No i pierwszą rzeczą jest, są Bałkany Zachodnie, czyli nowe D L C do E T S-a. Tutaj jest post mówiący o religiach. No generalnie Bałkany są bardzo takim religijnym regionem, bardzo różne tam religie się wyznaje. No i bardzo tutaj będzie to nacisk położony na to, po prostu na tym update'cie. Tutaj możecie, znaczy na tym D L C. Tutaj może, w ogóle jaki fajny budynek. Taki dziwny mega. Możecie tutaj pooglądać sobie, jak będą tutaj te wszystkie, czy to no albo protest-, nie protestanckie, tylko prawosławie, o tak, prawosławskie kościoły oraz meczety, takie islamskie, czy tam muzułmańskie po prostu, nie? No, tak jak widzicie, ładnie to wygląda. No, możecie sobie tutaj e, poprzeglądać. I w ogóle muszę wam powiedzieć, że bardzo fajny teren tutaj jest taki dodany. W sensie to jest po prostu pewnie zwykły po prostu teren, żeby to ładnie te zdjęcie wyglądało, ale bardzo ładnie e, to jest zrobione, nie? O, na przykład to. Nie no, kozacko to wygląda. Same budynki też są spoko, też są ładnie zrobione. Nie wiem, co tutaj, czy tutaj jest co dużo mówić. Są na pewno realne, ponieważ no takie tam są. Na przykład w Grecji bardzo podobny budynek do, czekajcie, do czegoś takiego widziałem, także, także no na pewno realne. No ale dobra, tutaj więcej takich informacji nie ma, po prostu będą dodane takie budynki, jak tutaj widzicie. Przechodzimy teraz do kolejnej rzeczy, które, do filmu dokładnie, którego nie oglądałem. Tutaj napisali, że coś nadchodzi do gry, no jest po prostu znak z Halloween. No ale mówię, ja tego filmu jeszcze nie oglądałem, także już otwieram YouTube'a i lecimy go, słuchajcie, obejrzeć. Ale mówię, ja go nie oglądałem, więc obejrzę go razem z wami. Dobra, zaczynamy. Ty, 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 co tu było? Aha, czyli to jest po prostu jakieś malowanie. No okej, dobra. Czy coś jeszcze będzie ciekawego? Ja bardziej oprócz tego, co jest tak na pierwszym planie rzucone, jeszcze patrzę, czy na przykład nie jest tu jakaś nowa ciężarówka, ale nie, tu widzę, że to jest Renault Range T po prostu. No jakieś malowanie, jakieś, zobaczcie, tutaj są dodane, e, nie wiem, czy tu będzie widać. Kurde, nie, ja tego, słuchajcie, o, złapię teraz, jakieś nowe tutaj dodatki do kabiny, o, okej. Czyli pewnie będzie jakieś kolejne D L C związane z Halloween. No dobra, nic jakiegoś mocno ciekawego, myślałem, że bardziej to ciekawe będzie, no pewnie będzie po prostu jakieś nowe D L C, no i tyle. Kolejną rzeczą jest już A T S, ale jeszcze do E T S-a wrócimy za sekundkę. Tutaj w Teksasie dokładnie, czyli w nowym D L C, które będzie w A T S-ie, tutaj prezentują, że będzie też przemysł kosmiczny, czyli będziemy mogli dostarczać różne tutaj ładunki do, okej, <laughs> do, do tego, do po prostu firm, które zajmują się tutaj jakby, no, ko-, kosmosem, wiecie o co chodzi. Tutaj w ogóle wygląda ten magazyn tak, jakby to było SpaceXu, nie? Tak idealnie ten znaczek przypomina to. No, tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Będziecie też przejeżdżali koło takiego muzeum, gdzie są realne statki postawione. No i tyle, słuchajcie, no widzicie, no okej, jest to spoko zrobione, fajnie, że coś takiego dodali. Na pewno będzie dużo firm związanych z tym i bardzo się cieszę, że zobaczcie, że tutaj możecie wjeżdżać na tą firmę i będziecie jechali obok tych rakiet dosłownie, także no jest to na pewno fajnie, że nie będziecie to tylko z daleka widzieli, ale też dosłownie będziecie mogli pod to podjechać, a możecie zobaczyć, że to jest bardzo, bardzo, tak jakby to powiedzieć, realnie zrobione, w sensie tak bardzo szczegółowo, nie? Że są jakieś tam No, no tutaj jak widzicie, no mega szczegółowo jest to zrobione. Brudy, jakieś tutaj nie liny, tylko takie, no wiecie o co chodzi, mega, mega fajnie. No i dobra, ostatni post, który dotyczy się E T S-a, czyli dziesięciolecia tej gry. Tutaj najważniejszym jest to, że zostanie dodany nowy event, bardzo mały event, więc bardzo możliwe, że i ja go nawet zrobię. Tutaj musicie z dowolnego miasta do dowolnego miasta przewieźć ładunek z World of Trucks i jeden tylko, czyli nie tak jak zwykle było pięć, sześć czy tam dziesięć. Tutaj po prostu jakikolwiek, jakikolwiek ładunek z jakiegokolwiek miasta, oczywiście z World of Trucks, czyli z rynku zewnętrznego, no i dostaniecie takie malowanie. Powiem wam, że naprawdę są fajne, szczególnie te. Naprawdę tutaj mal- dla samych malowań warto to zrobić, tym bardziej, że to jakieś trudne nie będzie ten event. No i kolejną rzeczą jeszcze będą dwie do wygrania kierownice, takie te, te ile, jak to się nazywało? T dwieście czterdzieści osiem. Pierwsza kierownica została rozdana na live, więc już y, trudno, ale druga e, możecie wygrać dalej, ponieważ możecie na media społecznościowe wrzucać z tym hashtagiem zdjęcia, e, które prezentują, e, zaraz, zaraz wam tutaj powiem, prawdopodobnie po prostu e, albo ten event, albo po prostu te malowania, ale zaraz zobaczymy. Tak, tutaj napisane, że trzeba założyć po prostu ten lakier. No i osoby, które jakieś wykona najładniejsze zdjęcie, czy po prostu, no po prostu zostanie wybrany jeden zwycięzca z mediów społecznościowych, który użył tego tutaj, no, hashtagu, no i będzie mógł też taką kierownicę sobie wygrać. No, taką, zobaczcie, że to jest ta specjalnie taka niekalibrowana, taka specjalna limited edition powiedzmy, bo tutaj jest normalnie przystosowana specjalnie do E T S-a. Mówili tam kiedyś, jak ta kierownica wychodziła, że E T S dostał kilka, w sensie S C S dostał kilka takich kierownic specjalnie spersonalizowanych pod nich i będą je rozdawali w najbliższym czasie. E, dobra, słuchajcie, no to tyle jeśli chodzi o tutaj ten odcinek. Wyszedł naprawdę długi odcinek, ponad czternaście minut nagrywania. No ale naprawdę dzisiaj bardzo fajne tutaj nowości były, nowe rzeczy wam pokazałem i naprawdę jaram się tymi tutaj budynkami, bo one są naprawdę kozackie i nie wiem, czy tutaj o, o takie zdjęcie wam mogę pokazać. Możecie sobie zobaczyć od razu, jak będzie wyglądało to D L C. Naprawdę, słuchajcie, jest to, jakby to powiedzieć, kolejny krok przełomowy w tym, co S C S dodało. Zobaczcie, zawsze jak były coś takiego dodane do gry, to tekstura była płaska. Tutaj zobaczcie, że ta ziemia jest wypukła, w sensie ona nie jest pro-, prostą, płaską teksturą, tylko one naprawdę te ziemię, tutaj zobaczcie, jakieś kamienie są, jakieś, e, takie, wiecie, mm, górki ziemi i tak dalej, więc fajnie, że to nie jest wszystko płaskie, tylko to naprawdę jest... E, no kurde, nie wiem jak to nazwać. No kozackie po prostu, mega ładnie to wygląda, słuchajcie. Naprawdę, naprawdę kozacko. No tutaj, no okej, to jest spoko zrobione. Trochę mnie przypomina taki styl robienia Pomezanii, tak minimalnie, nie? Ale fajnie, fajnie, spoko.
E, tutaj możecie sobie zobaczyć jakieś miasto, które, e, które tutaj zostało zrobione. Zaraz poszukam w komentarzach, czy ktoś nie napisał e, po prostu nazwy tego miasta, bo bardzo możliwe, że po tym tutaj znaku można to rozpoznać. E, no, ale widzicie, tak to wygląda. Bloki też, te cienie, zobaczcie, naprawdę kozacko. I zobaczcie nawet, jak budynki są realnie zrobione, w sensie biurowce, że tutaj normalnie widać biurka w tych budynkach. <laughs> Słuchajcie, te D L C naprawdę będzie mega dużo ważyło, ale też będzie mega kozackie. Tutaj na przykład te cementy, nie no, słuchajcie, naprawdę mega się jaram, bo to wygląda kozacko. I tutaj te miasto, to bardzo przypomina Istanbul, nie? Też tam się jechało, też mniej więcej taki widok był, więc, więc, więc spoko, naprawdę mega fajnie zrobione. Dobra, słuchajcie, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że bardzo fajny dzisiejszy odcinek był, bardzo dużo, tak jak powiedziałem, nowości zostały dzisiaj dodanych, w sensie bardzo dużo nowości dzisiaj wam powiedziałem. Przypominam jeszcze o łapeczce w górę, o subiku. Zapraszam was również na naszego Discorda, TikToka oraz na mój drugi kanał. No i co? Siema, do następnego, no i cześć.